Cześć, z tej strony Justyna.
I Mateusz.
Dzisiaj mamy przed sobą taki miksik zdrapek. Mamy czas na premię za piąteczkę z numerem drugim, megalinię za dwie dyszki z numerem 12, neonowy bonus 7 z numerem też 12 i nasza ulubiona Paradiso z numerem 6. To co, zaczynamy? Zaczniemy sobie od tej za 5 zł i tutaj szukamy wygrywających liczb i portfelika. Tak? Numerek drugi. No to chyba jeszcze nie było tej zdrapki na Szukamy 22, 30, 13 i dwójeczkę.
No czas na premię nie. O, jak numer zdrapki.
Dobra, a mamy trójeczkę. 12, bardzo blisko.
Na kwoty uważać, nie?
O, tu mi się chyba kontrolna zdrapała.
No.
Czwóreczka.
I to obydwie ci się zdrapały.
Tak?
No.
31, no nie chciałam.
No, trzy nawet.
8.
<laughs> Czyli już wiemy, że jest pusta, chyba że główna wygrana wpada.
21, 11, 28, 9 i 32. No i to już wszystko widać.
Tak, wszystko jasne. W połowie zdrapki było.
Niestety. Niestety. No to teraz sobie weźmiemy neonowy bonus 7 z numerem 12. Tutaj szukamy woreczka i siódemeczki. Siódemeczka jest razy 2. Nie trzeba przybliżyć. Czy przybliżamy tutaj może?
<laughs> Nie, jest dobrze.
Jest ok?
Tak.
Dobra. No to mamy
Kapelutek.
aparat, dzwoneczek, cytrynkę, śliwkę, banana,
Dzwoneczek. Karą.
tak, motylek,
Pik.
pik, no, borówka, kostka, wiśnie, melon.
O, jest siódemeczka.
Jest, proszę.
Dobrze, pięknie. Już odcinek z wygraną.
Pokazała się. Super.
I worek!
I worek. <laughs> Pięknie.
Pięknie. <clears throat>
Co tu jeszcze mamy? Nutka i dwa ostatnie. Kwiat i chmurka. No to proszę, gdzie mamy tą naszą... Gdzie my mieliśmy tą naszą siódemeczkę?
Tak, wyżej troszkę musimy dać.
Tutaj.
Opa, tak, żeby było fajnie widać na środku.
Dobra. No to sprawdzamy.
Dycha.
Dyszka, czyli...
No i worek też dyszka pewnie, czy będzie 30.
No ale super.
Tak jest, pięknie, pięknie, trzy dyszki.
30 zł. Gdzie będą F, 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 tak.
I tutaj chyba jest.
Super.
Pięknie.
Wygrana pierwsza.
Trzy dyszki i już na start.
Dobrze, to lecimy z Paradiso z numerem 6. Moja ulubiona zdrapka. I szukamy kostium i bluzka. Mamy bluzeczkę. Kostium i bluzka. Tu mamy dwie nawet. Tu mamy kostium. Pilnuj jak coś mnie, nie?
No i w piątej grze też tylko kostium.
I też mamy kostium, dobra. No to lecimy dalej. Teraz szukamy krab i żółw.
Zwierzątka.
Krab i żółw. Tu w pierwszej i w drugiej nie ma. W trzeciej nie ma. W czwartej jest krab.
W czwartej jest krab.
Dobra, i w piątej musi być żółw.
Krabik i żółwik. No, musi, nie musi.
Znaczy się tu zawsze są. Tu chociaż jeden, ale jest z tego co wiem. Jeszcze nie było chyba tak, żeby nie było. Szukamy termometr i kostka. Tu mamy kosteczkę.
To nie wiem, muszę zwrócić uwagę na to.
No, tak z tego co wiem, to chyba tak. Tu mamy termometr, tu mamy kosteczkę. Termometr i kostka. I w grze numer 5 tu mamy termometr.
Tylko termometr.
Dobra, jest. No to kolejne dwa. Łódź i latarnia. Tu mamy łódkę. Tu mamy latarnię, dwie.
No, brakuje tylko tęczy do 5 stówek.
A tutaj
Trzy latarnie.
mamy latarnię i łódki nie było.
Łódki nie widzę.
Dobra, no to lecimy. Szukamy delfinka i mewy.
Znów zwierzątka.
Pierwsza i druga pusto.
W czwartej mamy
Tu mamy około siebie, proszę, pięknie. I tutaj mamy mewę.
tylko mewa.
Dobra, no to kolejne dwa. Szorty, napój. Szorty i napój. Mamy napój. Tu mamy szorty. I tutaj nie ma...
Shorty.
A są szorciki. O, ta chmurka mogłaby być.
No. Mamy trochę w tą stronę, żeby bardziej na środku.
<laughs>
O.
Dobra.
No to drap te shorty.
Tu pójdzie w tą stronę. Liść i parasol. Liść i tu mamy liść.
Tu mamy parasol i liść. Tu parasol. No tak dosyć sporo, nie?
Sporo symboli, żeby coś wydrapać, no.
Wszędzie dużo jednego brakuje. I tu mamy liść. Nie wszystko chyba. Kolejne dwa. Ośmiornica i rybka. Tu pusto, nie widzę nic. Ośmiornica i rybka. Tu mamy rybkę. No a ośmiornica jest tylko tutaj.
Mhm, a to 500 to mamy obszczelone. Tu na 500, tu na 500, na tej dolnej tylko chmurki brakuje.
No, przydałoby się coś.
I to są różne symbole, może akurat. No ale niestety na razie nie te.
Płetwy i lody. Tu mamy płetwy, lody. No i niestety, ale tyle tylko, nie?
Nawet na dwa koła już mamy. Ja cię kręcę. Mhm.
Dobra. I teraz mamy tak, ostatnie dwa. Torba i flaming. I już widzę coś. Mamy wygraną. Proszę, dyszka.
No to super.
Jest dyszka, torba i flaming. Tu jeszcze mamy torbę i tu mamy jeszcze flaming i torba, ale nie ma wiadra. A tu rybki chyba nie zdrapałam, bo była rybka.
Rybka, tak, rybka była.
Była. No ale dobra, jest dyszka.
Wszystkie.
Sprawdzimy, czy to się na pewno... Tak. A, A, A. Dyszka.
No to pięknie.
Kolejna zdrapka wygrana z numerem 6. No to teraz megalinie z numerem 12. Dobra. I czego? No i tak nią ruszam tą zdrapką, to nie wiem.
Zakryję kostką i po prostu wytniemy tamto, żeby nie było widać. Czyli tak, mamy lody i zegar, a będziecie mieć taki szybki przeskok, ponieważ właśnie wyciąłem odkrytą kontrolną przez Justynę.
Lody. Lody i zegar. Bo się nie mogę teraz skupić. Lody, zegar, widzisz gdzieś jeszcze?
Tak, są na pewno tutaj lody.
A, no właśnie. Dobra. A, no bo właśnie. No i tyle chyba.
I teraz tam tak.
No. Moneta i gwiazda. Moneta i gwiazda. No i co? Cienko. Nie? Tu jest gwiazda. Monety na razie nie widzę.
I tutaj jest gwiazda.
I gwiazda na samym dole. I to tyle, nie?
No raczej tak.
Dobra. Kolejne dwa. Arbuz i diament. Tu mamy arbuza. Arbuz i diamencik. O, gwiazdki nie zdrapaliśmy, widzisz? No i oboje pominęliśmy.
Jest, no.
Arbuz i diamencik. Tu mamy diamencik.
No i tu mamy arbuza. I tyle.
Tyle.
Kolejne dwa. Szukamy. Pierścionek i pióro. To jest podkowanie.
Tak, ja tylko przesunąłem kostkę.
Pierścionek i pióro. No dobra, pióro jest.
Tutaj jest piórko.
No to widzę. Pierścionka nie widzę i niestety, ale pióra też już nie widzę.
Dużo szminki jest. No nie ma niestety.
Dobra.
Szminkę wydra, bo jest mega dużo szminki.
Żółw i podkowa. No i tak, podkowę mamy tutaj. Żółwie też mamy tutaj. Żółw i podkowa. Podkowa.
Dwa żółwiki.
Tutaj nie. Żółw, podkowa. Na dole jest podkowa.
Jest podkowa.
Dobra, chyba wszystko. Klucz i winogrono. Dobra, klucz był na pewno. Klucza widziałam. Klucz. Tu mamy. Tu mamy klucz. Klucz i winogronko. Klucza jest sporo. Nawet. I klucz, winogrono.
Winogrono w ogóle nie rzuciło mi się w oczy.
No tu miałam, nie?
A jedno.
Dobra, następne dwa. Kłódka i wiśnie.
No wiśnie były. Już właśnie minęłaś. Na środku.
A tak. Kłódka i wiśnie. Pytanie, czy gdzieś jeszcze coś jest. Kłódki też nie widziałam. Wiśnie są, widzę.
Kolejny.
Tak. I tutaj są, to widzę, dobra. No i tyle. Kolejne dwa.
Nie tak daleko, żebyś nie ciachnęła, wiesz, kolejnych tych.
Kości i sakwa.
Sakwa.
Mamy kości. Tutaj mamy znowu.
Tutaj brak.
No i sakwę ja też nie widziałam. Malutko, bardzo malutko. Kości i sakwa.
Kości są ostatnie jeszcze.
Tak jest. Dobra. No, lecimy dalej. Rower i łódka.
Rower i łódź. Powiem szczerze, że o, rower jest, dobra.
Numer 2.
Tak. Tu mamy rower.
Tutaj mamy łódź, dwie łodzie i rower.
Tu mamy łódź. Patrz, wiśnie. No i jak my to...
No są, no.
Rower. O, koło siebie, tak?
Mhm.
Dobra. Dodrapaliśmy przy okazji wiśnie. Rower i na dole wszystko.
No tyle.
Kolejne dwa. Aparat i korona. Aparat tu jest. Korona też chyba była. Kojarzy mi się korona.
Było kilka, na pewno.
Ale tak, tutaj. Mhm. Korona, aparat i korona. Jeszcze tu nie doszłam, Mati.
Mhm.
<laughs> Tu jest jeszcze korona.
I tyle.
I wszystko.
Nie widzę więcej aparatu.
Dobra.
No ale słabo, no sporo symboli nie ma ogólnie.
Kokos, biedronka.
Biedronka była, ale kokosu to mało co chyba widziałem.
Biedroneczka jest. Tu też jest. Biedronka, kokos. Jest jeszcze biedroneczka. Tutaj też. Biedronka. Tu jest biedroneczka. No tej szminki to raczej nie będzie, bo <laughs> za dużo by tutaj chyba dała.
Tu masz jeszcze jedną.
Dobra, 6 do końca. Klapki i popcorn. No nie. Co to za symbole? Klapki są, ale popcornu nie było chyba. Klapki, popcorn.
Klapeczek tylko jedne. Słabiutko.
Klapki, a popcornu wcale. 4. Naszyjnik, piłka.
Piłki były na szyjniku. Nie widziałem.
Niestety, ja też nie. Piłeczka jest. Naszyjnik i piłka. No i piłka chyba była gdzieś jeszcze tutaj właśnie. Piłeczka tu i tu.
No i dwa ostatnie.
No. Auto tęcza.
Auto i tęcza. Autka jest sporo, ale raczej nigdzie nam nie domknie.
Autko. Autko, tęcza. Wszędzie coś brakuje. Tęcza, autko. Proszę tutaj nawet. Tęcza i autko. No wszędzie będzie brakowało po jednym. Tęcza i autko. Tu mamy tęczę, autko i tu mamy autka, ale wszędzie brakuje.
Wychodzi na to, że pusta, ale jeszcze jest bonus.
Nadzieja jeszcze jest w bonusie, no.
Co musi być? Dolar. No niestety.
Dolar. Niestety.
Pusta.
Pusto.
To teraz możemy odkryć nieszczęsny symbol.
<laughs> Tak. H mi się zdrapało.
HB.
Oraz L.
L. Pusto.
No to mega linie puste, ale tutaj dwie zdrapeczki, dwie po dyszce
No dobrze, ale wygrane w Paradiso dyszka i tutaj 30.
i tutaj 30, tak.
Także 40 zł wygrane.
Czyli 4 dyszki w tym odcinku wpadło. Czyli prawie się zwróciło, bo piątkę jesteśmy stratni na czas na premię.
Tak. Dziękujemy bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Na razie.
Cześć!